Sala Tradycji każdej jednostki wojskowej to swego rodzaju muzeum historii. Wyższa Oficerska Szkoła Lotnicza w Dęblinie ma bogatą historię, gdyż jej początki sięgają lat 20. naszego stulecia. Modele pierwszych samolotów, na których podchorążowie szkoły Orląt zdobywali lotnicze ostrogi, przypominają trudne lata tworzenia szkoły. Dalej, w chronologicznym porządku, prześledzić można zmiany, jakie zachodziły z czasem w Dęblinie. Można w sali tradycji znaleźć utrwalone na zdjęciach twarze słynnych jej wychowanków od porucznika Żwirki poczynając, a na pierwszym polskim kosmonaucie, dziś komendancie szkoły Orląt, pułkowniku Hermaszewskim kończąc. Zdjęcia ukazują też heroizm polskich lotników we wrześniu 1939 roku i przez wszystkie lata wojny na różnych frontach świata. Można tu poznać typy uzbrojenia samolotów dawnych i współczesnych, porównać stare samoloty z nowymi. Bogata w eksponaty sala tradycji Dęblińskiej Szkoły Orląt warta jest zwiedzenia i gorąco wszystkich do tego zachęcamy.